Czy wolno powiedzieć Bogu nie? Szczęść Boże. Raz jeszcze wracam wraz z Państwem do słów wypowiedzianych przez Jana Pawła drugiego czterdzieści lat temu, w dniu kończenia się jego pierwszej pielgrzymki do naszej ojczyzny. Na krakowskich Błoniach Ojciec Święty mówił: czy można powiedzieć nie? Czy można odrzucić Chrystusa i wszystko to, co On wniósł w dzieje człowieka? Oczywiście, że można. Człowiek jest wolny. Człowiek może powiedzieć Bogu nie. Człowiek może powiedzieć Chrystusowi nie. Ale pytanie zasadnicze, czy wolno? I w imię czego wolno? Jaki argument rozumu? Jaką wartość woli i serca można przedłożyć sobie samemu i bliźnim, i rodakom, i narodowi, ażeby odrzucić, ażeby powiedzieć nie temu, czym wszyscy żyliśmy przez tysiąc lat? To słowa świętego Jana Pawła drugiego, zostawione nam, Polakom, na krakowskich Błoniach. Wydawało się wtedy, czterdzieści lat temu, że jest to pytanie retoryczne. Gdy stawiamy je dzisiaj, po maju dwa tysiące dziewiętnastego roku, niestety, z wielkim wstydem, z potwornym wstydem i bólem trzeba powiedzieć, to przestało być pytanie retoryczne. I trzeba zapamiętać te dziewięć dni między trzecim a jedenastym maja. trzeci, siódmy, jedenasty maja. Niezwykle regularne uderzenia od znieważenia katolików, poprzez znieważenie Matki Bożej Królowej Polski, po dyfamację Kościoła. Bo czym był, proszę Państwa, film o tak zwanej pedofilii w Kościele? Był demaskacją strasznych i ohydnych czynów. Tak, to prawda. Ale postawmy teraz pytanie proste. Kto popełnił te czyny? Formalnie popełnili je ludzie należący do stanu kapłańskiego. Ale tak naprawdę, realnie, to byli przecież ludzie, czy to są ludzie, którzy dopuścili się zdrady Boga, zdrady Chrystusa, Jego Ewangelii. Można powiedzieć, że tak naprawdę to byli i są ludzie niewierzący. Jaki był cel tego filmu? Wielu krzyknie oczywiście, no jak to jaki? Przecież chodziło o obronę dzieci przed krzywdą, przed wyzyskiem seksualnym. Otóż, proszę Państwa, powiem szczerze, nie jestem tego pewien.
Powiem więcej. Jestem pewien, że nie chodziło tu o obronę dzieci. Jest w tym filmie taki przejmujący, jeden z wielu, przejmujący szczegół. Jedna z ofiar opowiada o swoim dramacie, bólu, poniżeniu, wstydzie. To jest człowiek, który przyznaje, że w wieku bodaj dwunastu lat był po raz pierwszy zachęcany, przymuszany do masturbacji. I tym wstrząsającym, niewątpliwie, niekwestionowanie wstrząsającym i bolesnym słowom towarzyszą obrazy, bardzo typowe w tym całym filmie. To obraz krucyfiksu, kielicha, pateny, jakiegoś wizerunku świętego, to wizerunek ołtarza. I tu kryje się manipulacja, bo Chrystus, ukrzyżowany i żyjący w swoim Kościele, bo Jego Ewangelia, bo nauka Kościoła radykalnie sprzeciwiają się takim aktom seksualnym, takim i każdym innym, które są zaspokajaniem popędu, a nie realizacją Chrystusowej miłości. I jeśli kręcić film o pedofilii, jeśli kręcić i nagrywać takie wyznania wstrząsające, to trzeba takie wyznania sytuować na tle karty L G B T wprowadzonej do warszawskich szkół. To trzeba zamieszczać takie wyznania na tle niektórych słów, obrazów i twarzy polityków lewicowych i liberalnych, na tle promowanych przez nich podręczników edukacji seksualnej, na tle tęczowej propagandy, bo to jest właściwe tło. Bo to jest, proszę Państwa, właściwe tło. Chcę powiedzieć to bardzo wyraźnie i bardzo jednoznacznie. Czyny ludzi pokazanych w filmie panów Sekielskich budzą moją odrazę, budzą mój, mój wstręt. Wiem i potwierdzam to, że są to czyny zasługujące na potępienie. Ale powiedzmy to także bardzo wyraźnie, to nie są czyny Kościoła. To nie są czyny ludzi Kościoła, to czyny tych, którzy Kościół zdradzili. Bo to Kościół tylko. I dokładniej mówiąc, Kościół katolicki jest dzisiaj instytucją, która jednoznacznie mówi nie tak pedofilii, jak i innym dewiacjom seksualnym. Dramatycznych wyznań ofiar pedofilii nie godzi się ukazywać na tle Kościoła, sugerując, że to Kościół jest przestrzenią promującą takie zachowania. To zdradzony Kościół, a raczej ludzie, którzy Kościół zdradzili, którzy tej zdrady się dopuścili, dopuścili się i dopuszczają takich czynów. I czy jest przypadkiem, że prawie wszyscy bohaterowie tego filmu, sprawcy tych czynów, byli kolaborantami złamanymi przez służby specjalne, że byli ludźmi, którzy żyli permanentnie w sferze zdrady najwyższych wartości?
Czy to jest przypadek? A jeśli nie, to dlaczego film o tym milczy?